Siemanko, z tej strony Koks, witam was w kolejnym odcinku na kanale, kolejny konkursik, tak. Kolejny i kolejny i kolejny i cały czas konkursiki na moim kanale. To moje skrzyneczki do tego zaraz. A Jezu, najpierw po kolei. Konkursik jest dla subskrybentów. I trzeba mieć publiczne suby ustawione, żeby wziąć udział, tak? I trade linka i żadnych blokad wymian na koncie. I uprzedzam, że mulciaki będą banowane. Od razu mówię, żeby nie było jak poprzednio, że 12 multikont było. Każdy mulciak został wywalony ostatecznie z tego losowania, więc nie polecam kolego. Jak już masz multikonta, to na jednym zasubuj, znaczy za wszystkich możesz zasubować, ale żebyś tylko na jednym wziął udział, po prostu stracisz szansę na wygraną. No. Do wygrania będzie MP9, żelazna róża Factory New, jest ogólnie bardzo spoko. Happy 21 birthday. <laughs> M4 Polygon, lekkie zużycie, bardzo ładna M-eczka. No i takiego kałaszka, północny laminat, o proszę, Xantares G2. Bardzo ładny kałach. Lekkie zużycie. Kurna, on to jest zajebisty. Nie wiem, czy drugiego z takiego nie ogarnę. Ogólnie to na kilka meczy można go założyć, pograć nim sobie. Zobaczyć. On nie pasuje do tych omek, ale trudno. To samo tę MP9 mogę założyć, to sobie zobaczycie w akcji te skiny. Proszę bardzo. Co tam jeszcze było? MK Polygon. No ale dobra, no już nie będę tego howla zmieniał, już niech zostanie w tym eku. Co tam dalej? Mam dla was, moi drodzy, obiecaną kosę. Nóż Kukri Taiga. No wiem, że mogłaby być lepsza, ale trafiliśmy te 500 subów w taki okres, co ja strasznie mało pieniążków już mam i nie chciałem was oszukiwać po prostu i przekładać to, tylko po prostu dopełnić tego, co mówiłem. Kosa na 500 subów, tak wygląda, no. Wiem, że to Taiga, ale myślę, że Kukri fajne ma animację, więc wybrałem jak najlepszą kosę za jak najniższą cenę i też, żeby nie była to siatka safari, ani żadna tam obieraczka do ziemniaków. Dobra, założę z tego skina. Dobra, założę go tutaj. Już kilka meczy bez motylka mnie nie zbawi. Więc tak to się prezentuje. Uprzedzam, że ten film tutaj, on jest tylko, bierzecie udział w komentarzu, tam zostawcie lajka jak możecie. I ten film bierze się udział tylko na te trzy skiny, co nie? Żeby wygrać tę kosę, o tą kosę, to trzeba, tak, już wam pokazuję. Musicie być na moim Discordzie, to jest główny wymóg tam. Na razie, jeżeli jeszcze na nim nie jesteście, to po prostu dołączcie do niego, tak? Tutaj już utworzony jest kanał, konkurs nagrywki. Wy tego jeszcze nie widzicie kanału, ale on już jest. Po prostu na ten moment dołączcie do Discorda. Tutaj jeszcze się nic nie dzieje, ale na Discordzie będzie baza do tego. Będzie gierka z widzami o kosę, taką planuję przynajmniej. I tam po prostu czekajcie, jak przetestuję ten serwer od widza Tobiasona, to zobaczymy, tam ogłoszę na Discordzie, że startujemy z tematem. Będzie można udział brać, dostanie się rangę i będziecie wtedy widzieć po prostu ten kanał. I na nim wszystko dalej będzie się toczyć. Tutaj jeszcze nic nie ma i no, tak jak widzicie, uczestnik, ranga uczestnik będzie otrzymana.
I po prostu tutaj wszystko będzie się działo. Jakieś niepubliczne filmy będę wrzucał, jak to tam wejść na ten serwer w ogóle będzie, to wszystko będzie tutaj na tym, tutaj o. Wszystko będzie na tym kanale, o tak. No jednak chcę, żeby tę kosę wygrał widz, a nie się bawi z jakimiś mulciakami tamtego. A tak to przynajmniej trzeba będzie mieć CS-a, właśnie. Żeby nie wygrał kosy ktoś, kto w ogóle CS-a nie ma, co nie? Tu już trzeba będzie mieć CS-a. Trzeba będzie mieć CS-a i Discorda i najlepiej mikro i jakieś słuchawki tam, żeby się komunikować na tych głosowych, co tam będą używane. Przynajmniej liczę, że tak będzie. Zobaczymy, ile osób się zgłosi. Ale pamiętajcie, kosa jest na Discordzie, jeszcze tutaj nic nie robimy, po prostu czekacie na info, co dalej. No a wracając do konkursiku, to no bida trochę, ale no mówię, no pieniędzy mam mało. Dostałem samą wypłatę, więc takie trzy skinki po prostu będą rozdane. Jak tylko zajdzie im trade ban. Chociaż też myślę, czy nie rozdać ich jeszcze tydzień później na streamie urodzinowym, ale to zobaczymy jeszcze. Na pewno te trzy skiny będą rozdane. Osobno od tej kosy. No chyba że tak jak mówię, no tu ciągle jest AWP łańcuch znaków po testach bojowych dla was. Tak jak mówiłem, wyleci jakaś kosa ze skrzynki dla mnie fajna, to ją wrzucam na najbliższe losowanie, tylko musi ta kosa wylecieć albo rękawiczki, no. Możemy nawet tutaj lekki opening zrobić. Gdzie moje skrzynki? Tutaj. Tworzymy se może. <laughs> Nie noż, nie ma szans, ale dawno nic nie otwierałem, to pomyślałem, że otworzę se tutaj teraz. Najwyżej do zbrojowni się... Kurwa. <laughs> No to czwarty ump, bardzo śmieszny Gaben. Nie dasz kałacha, tylko umpa dasz, no super. W StatTraku. Nawet nie patrzę, ile on warty jest, pewnie niedużo. Ale to Gaben naszpącił, no poleci ump i dalej już będzie bejtował, no. <clears throat> No czemu mi ten ump wyleciał już 5 razy, czy tam 4, a to nie chce nigdy wylecieć, no. No nie wiem, jak to jest. Przeleciał sobie kałach. I kolejny ump. No, będzie tak bejtował Gaben teraz w każdej skrzynce po prostu po złości. No ale cóż, tak to z Gabenem jest. Kolejny pieniądz przepalony dla widowni, dla odcinka w sumie. Tu widowni nie ma, na streamie jest.
Lekkie zużycie. Kurna. Gaben, ty podpuszczasz, żeby otwierać więcej po prostu tego i tego. Ja się ciągle daję łapać na to. Także no. No zobaczcie. To jest bait po prostu. Level Gaben. Po prostu bait. Mam nowe śmieci dla was na streamy po prostu. Ciekawe, ile ten ump jest warty. Pewnie niedużo. Dobra, to podsumowując, kosa jest na Discordzie, trzeba wejść, a te trzy skiny będą rozdane po prostu. Piszcie, biorę udział pod tym filmem. Nie bądźcie mulciakami, bo za to są bany. Już naprawdę mam tyle moderatorów, że naprawdę wszyscy pomagają mi pilnować, żeby żaden mulciak nie wygrał tych skinów, więc no nie polecam po prostu. Grajcie uczciwie na jednym koncie. W końcu wygracie, jeżeli nie wygrywacie już od dawna, to na pewno wygracie kiedyś, tak jak pan Dominik, co ostatnio nic nie wygrywał, przecież a zgarnął AWP działo chromowane. Więc trzeba po prostu czekać i dać szansę swojemu szczęściu. No i tyle no. Pamiętajcie, że nie musicie być na streamie, podczas którego będzie to losowane, ale po prostu warto, bo jeżeli wam coś trading nie działa, to jeszcze to będzie można odratować. A jak kogoś nie będzie i mu coś nie będzie działało, to już nic z tym nie zrobimy, po prostu trzeba będzie losować znowu albo po prostu wyrzucić taką osobę z losowania, więc warto być, tym bardziej, że na poprzednim konkursiku po prostu osoby, które były, a wzięły udział, to dostały życie więcej i to pana Dominiksa trochę uratowało. Także no, widzimy się już niedługo, ja się z wami żegnam i powodzenia życzę w wygraniu tych skinów, no i tej kosy. Także ja byłem Koks i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.